Cześć wszystkim, korzystając z okazji, że nagrałem Wam wcześniejsze wideo, dziś także na szybko chcę Wam nagrać kącik kolekcjonera, czyli co udało mi się zakupić w ostatnim miesiącu, jakie tytuły, i lecimy z tym koksem. Na wstępie leci najnowsza Zelda. Jeszcze nie rozpakowałem, zostawiam sobie na czarną godzinę, bo bardzo to lubię. Kolejny tytuł, Snufkin, i tutaj dziękuję bardzo onlygames.pl za polecenie tego tytułu i PlayAsia, natomiast niestety to szło bardzo, bardzo długo, miesiąc czekałem na to, no ale w końcu jest, też jeszcze nie rozpakowałem i też zostawię sobie na czarną godzinę, na jakieś L4, kiedy będę potrzebował zagrać w coś spokojnego, fajnego z łóżka na Switchu dla odprężenia. Teraz idziemy tytuły na PS5. Astrobot, oczywiście nie mogłem tego ominąć, ten tytuł ponoć pretenduje do gry roku. Bardzo mi się podoba, rewelacja. To jest to, na co wszyscy czekaliśmy właściwie. Do tego wziąłem spontanicznie, będąc w Ceksie, Atari Mania. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale wygląda bardzo, bardzo retro, więc na pewno mi się spodoba. Na razie sobie leży. Też czeka na to, kiedy będę mieć czas. Idziemy dalej. Contra Operation Galuga. Na tą wersję fizyczną też bardzo długo czekałem i trzeba było ją specjalnie zamówić, bo nie ma tego na półkach sklepowych w takiej wersji. Wierzę, że kiedyś będzie miała jakąś tam wartość kolekcjonerską, właśnie z uwagi na to, że nie była dostępna jako wersja fizyczna tak normalnie. I do tego dochodzi jeszcze Assassin's Creed Mirage. W Ceksie było chyba tańsze o jakieś 5 zł niż nówka, więc poszedłem kupić nówkę. Zwłaszcza, że tu jest w środku taki bardzo fajny, ciekawy dodatek. Znalazło się też coś na Wii U, bo Just Dance 2016 to na jakimś evencie kupiłem, po prostu było dostępne. Chodzę z taką listą gier, których jeszcze nie mam, zostały mi same takie krapy i to było jedno z tych tytułów, które jeszcze nie mam. Do tego doszło jakieś tam dwie płytki randomowe, po prostu były za grosze. Wziąłem z jakiegoś targu, pchli targ był gdzieś w Poznaniu i to po prostu zachachmęciłem, bo było tanio. No i te gry, które już widzieliście, które mam z nocnego retrogrania, czyli Go Tony Go, była premiera. I te trzy pudełeczka, Sołtys, Robo oraz Scout. Także to jest kolekcja z września, wrzesień, październik właściwie. I cóż, do zobaczenia.